Siemanko, siemanko, z tej strony bastajpan. Witam Was serdecznie na kanale JabaDeBas. Dawno nas tutaj nie było, słuchajcie, z długim, normalnym filmikiem. Dzisiaj mamy dla Was coś specjalnego. Może najpierw tytułem wstępu powiem Wam, co u mnie słychać. Słuchajcie, pochorowałem się trochę, dość ciężko, jestem w trakcie leczenia, stąd też tutaj niestety wymiana fryzury, ale miejmy nadzieję, że fryzura odrośnie, bo to jest najmniejszy problem w tym wszystkim, co się dzieje. Słuchajcie, siły mam niestety troszkę mniej niż miałem do tej pory, dlatego też mało rzeczy ode mnie zarówno muzycznie, jak i właśnie tutaj legowo, ale w miarę możliwości staramy się coś dla Was zrobić i właśnie dzisiaj trafiła się taka super okazja, a okazja nazywa się Posiadam wszystkie Ahsoki Tano, czy też Ahsoki Tano, bo różnie się to wymawia. W każdym razie wszystkie figurki, które w LEGO do tej pory wyszły tej oto postaci, już posiadam i właśnie Wam je prezentuję. Tyle tytułem wstępu, jedziemy z tym. Pierwsza figurka, która w ogóle w LEGO miała odsłonę, był to rok 2008 i do 2010 roku ta figurka była jedyną figurką Ahsoki Tano, która się w LEGO nam objawiła. Wystąpiła w 6 zestawach i jest to, słuchajcie, aktualnie najtańsza figurka tej oto postaci w Gwiezdnowojennym Uniwersum LEGO. Bardzo ładna figurka, mnie się ona bardzo podoba. Te spodnie, słuchajcie, niestety, znaczy nóżki są bez żadnego nadruku, no ale od czegoś trzeba było zacząć. Mamy główkę, także wiemy, że to jest Ahsoka. Mamy tutaj nakładkę na główkę, odlewik bardzo ładny. Posiada ta figurka dwa miecze, nadruk na torsie z jednej strony, z drugiej niestety nie, ale mimo wszystko radość wielka, bo w końcu się ta postać ukazała. Jest ona wzorowana na serialu Wojny Klonów i bardzo dobrze. Tak jak Wam mówiłem, wystąpiła w 6 zestawach, generalnie wszystkie, chyba większość, dobra, powiedzmy tak, nie będę się też wymądrzał, większość nawiązuje właśnie do tego serialu. I co? No tak jak mówię, wielka radość, że ta figurka w ogóle się pokazała i rozpoczęła nam to, że ta postać jakby ukazała się w LEGO, tak? A oto i druga figurka, która pojawiła nam się w Gwiezdnowojennym Uniwersum LEGO. Druga odsłona tej postaci, rok 2013-2014, pokazała się tylko w dwóch zestawach. Oba te zestawy są bardzo fajne, ponieważ mamy, ponieważ są to dobre zestawy. Sprawdźcie sobie dokładnie, które są to zestawy, ale jeden jest jednym z moich ulubionych w ogóle zestawów ever, czyli ta krocząca maszyna umbariańska, właściwie z planety, no tak, umbariańska, ponieważ jest kierowana <laughs> przez Umbarian. Co do figurki, to już jest figurka mocno droższa, bo jakąś stówkę droższa od tej pierwszej. Przez to może, że ukazała się w dwóch zestawach, a nawet nie może, a na pewno. Mamy już zadrukowane nóżki, mamy zadrukowany torsik, mamy odlew ten sam tej nakładki na głowę, tych ogonów, które Ahsoka posiadała. No i co? No również przepiękna figurka, nie mogło jej zabraknąć w mojej kolekcji i bardzo się cieszę, że dołączyła do niej, bo no tak jak mówię, nie dość, że jaram się tą postacią dość mocno, to jeszcze jaram się tymi właśnie legowymi odsłonami tej postaci i tymi figurkami. Także tak jak mówię, ta druga odsłona dużo ciekawsza od tej pierwszej, no bo wiadomo, że następne jest od poprzedniego lepsze. I przechodzimy do tak zwanego Turbo Kozaka, czyli Ahsoka Tano w wersji dorosłej, tylko w jednym zestawie wystąpiła. I jest to figurka mega droga, niestety lub stety, bo myślę, że poniżej 8 stówek ciężko ją dostać jako figurkę, niestety. Jest to jakaś cena kosmiczna jak na polskie warunki, no ale jest jak jest. Słuchajcie, udało mi się ją bardzo ładnie wyrwać i jestem bardzo szczęśliwy, że tak właśnie mi się udało. Jest to jak dla mnie przepiękna figurka generalnie. Ta twarz, te głowoogony, nadruki i generalnie jakby całość tej postaci jako figurki zgadza mi się tutaj w 100%. Dwustronna główka, więc możemy sobie ją ustawić tak naprawdę na taką lub tą bardziej zdziwioną, czyli bardziej złą i bardziej, znaczy zdenerwowaną. Generalnie zestaw, w którym się ukazała, jest to ciekawy zestaw, bardzo Wam go proponuję, ponieważ jest to Fregata Republiki. Bardzo ładny zestaw, tym razem nawiązujący do serialu Rebelianci, który ja też bardzo lubię. I jeżeli ktoś nie widział, polecam bardzo tą kreskówkę, ponieważ jest to chyba druga albo ex aequo razem z Wojnami Klonów moja ulubiona kreskówka z tego uniwersum. I czwarta odsłona Ahsoki, słuchajcie, czyli ta najnowsza, aktualna, jak to się mówi ciągle, ponieważ zestawy, w których ona się ukazała, są ciągle na rynku, ciągle możecie je kupić sobie na Lego Shopie, a jeżeli nie na Lego Shopie, to na Alto na 100% lub na każdym innym, nie wiem, sklepie, w którym sobie tylko to znajdziecie w jakichś rozsądnych cenach. Ja Was okłamałem trochę na początku, ponieważ ta figurka jednak jest o połowę droższa od tej, przez to, że ta jest nowa, więc to jest najtańsza wersja Ahsoki, jaka znajduje się na rynku aktualnie. Również tutaj w dorosłej odsłonie, również długie te głowoogony, ale też jest nawiązaniem do serialu Wojny Klonów, ponieważ znajduje się na przykład w zestawie razem z Darthem Maulem, który Wam zaraz pokażę w takiej niecodziennej zupełnie odsłonie, ponieważ udało mi się wyrwać coś, co myślę, że jest mega kozakiem. Z drugiej strony nie wygląda zupełnie, ale za chwilę Wam to pokażę, bo śmieszy mnie to niesamowicie i musicie to też zobaczyć. W każdym razie, jeżeli chodzi o figurkę, to bardzo ciekawa figurka, bardzo ładne te nadruki, na korpusie oraz na nogach. Główka się zgadza, odlew tych głowoogonów też, wszystko mi tutaj się spina. Piękna figurka, zresztą jak wszystkie poprzednie. Słuchajcie, ja tutaj się nie mam do czego przyczepić. Teraz zaprezentuję Wam coś niesamowitego i coś, czego się na pewno nie spodziewacie. Już Wam to pokazuję. I tak jak Wam mówiłem, zestaw niezaskakujący, bo mamy tutaj pojedynek na Mandalor, mamy dwie figurki, tak jak Wam mówiłem, mamy Ahsokę i mamy Dartha Maula na tronie mandaloriańskim. Słuchajcie, co tu się nie zgadza? A mianowicie mamy absolutnie misprintowe główki, zarówno Maula, jak i Ahsoki w kolorze tym klasycznym legowym żółtym, które są absolutnie jak dla mnie creepy tutaj na tym temacie. Wygląda to kosmicznie, <laughs> szczególnie ten Maul. Zobaczycie to sobie na zbliżeniach. Zresztą Ahsoka też wygląda dość śmiesznie. No ale w każdym razie udało mi się połapać takie rzeczy i postanowiłem ten zestaw właśnie zaprezentować Wam w takiej formie. Już co o tym sądzicie, to się sami wypowiecie. Mam nadzieję, że rozbawi Was to tak samo jak mnie. Tutaj macie te oryginalne główki. Sorry za wersję, wiem, że to wygląda dość kosmicznie, no ale macie jakby porównanie wtedy z tym, co się tutaj od Janie Pawliło, jak to się mówi, bo naprawdę jest to dość zabawna rzecz. Ja sobie kupiłem drugi taki zestaw i mam zamiar właśnie z tymi żółtymi główkami i rączkami, bo tutaj nie zmieniałem jeszcze dłoni, zaprezentować sobie jakby jeden obok drugiego, bo to będzie dobrze wyglądało. Według mnie jakby będzie się dobrze prezentować. Tak jak Wam mówię, no udało mi się te misprinty kupić. Podobno to są cholernie drogie, cholernie drogie rzeczy, nie sprawdzałem tego. Udało mi się gdzieś tam je pozyskać dzięki Arturo, dzięki Kopalnia Klocków. W każdym bądź razie, słuchajcie, no tak jak mówię, ocencie to, co sądzicie o takiej wersji. Ja wiem, że te misprinty się bardzo liczą i tak dalej, szczególnie te gwiezdnowojenne, że to jest super trafienie. Tak, cieszę się, natomiast według mnie to nie wygląda zupełnie. I tak jak mówię, ta czarna korona tego Dartha Maula z tą żółtą główką jest mocno pogięta. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Trzymajcie za mnie kciuki, życzcie mi dużo zdrowia. Wasza pozytywna energia jest moją energią, więc dawajcie mi jej jak najwięcej, bo naprawdę teraz potrzebuję dużo siły i dużo takiej mocy, żeby to wszystko przeżyć. Ale przeżyję i widzimy się, że tak powiem, w lepszych czasach, w lepszej sile i w lepszych warunkach. Słuchajcie, moich fizycznych przede wszystkim. I co? Tyle na dzisiaj. Dzięki, elo!